Osadzanie nitonakrętek bez używania nitownicy. Wiercimy sobie otwór pod szóstkę dziewiątką. To jest tępe, więc tu damy ostrzejsze. O, mamy otwór. Teraz bierzemy nitonakrętkę i śrubę taką z nakrętką i podkładką. No, żeby się schowała nitonakrętka, śruba nitonakrętce, o. No i wtykamy w dziurę naszą. Jak nie wiecie, bo wejść, to może trzeba by młotka użyć jakiegoś. Albo troszkę poszerzyć. Nie za bardzo, bo potem się będzie obracał nit. Nitonakrętka się będzie obracała. O. Tutaj mamy. I teraz sobie bierzemy, blokujemy, blokujemy sobie śrubę. O, żeby się nam nie kręciła. I kręcimy samą nakrętką. No to nam się obraca, nie ten klucz. <clears throat> To będzie ten klucz, o. I nakrętką sobie ściągamy. Ja może pokażę. O, taki nit ma tutaj takie, takie radełkowanie. To jest po to, żeby osłabić, osłabić materiał, żeby tutaj spęczniał. Teraz jak się ściska, to tutaj to pęcznieje. I łapie z drugiej strony za blachę. Nie wiem, czy mi się nie obraca ta nic, chyba się lekko obraca ta nakrętka. Trzeba ją jakoś dać na ukos. O. No już jest sztywniejsze. Już nam, już nam pęcznieje.
Już idzie lżej, czyli nam troszkę już pęcznieje. Mogłem wziąć na grzechotkę przyłączyć, ale nie było pokazane dokładnie, że to się kręci tą nakrętką. O, dochodzi, chyba coraz ciężej idzie. Chyba, żeby tak nie, nie przegiąć pały. No to już chyba. No i teraz luzujemy sobie nakrętkę. Wykręcamy śrubę. No i proszę. Nitonakrętka siedzi. No, jak wkręcę śrubę, to trzyma. No, dziękuję.